I dzisiaj chciałbym podzielić się takim <clears throat> słowem, które mam w swoim sercu i ono dotyczy jednej bardzo ważnej zasady, której nauczyłem się już od dawna. Po prostu Duch Święty mnie nauczył i ja to wykorzystam w swoim życiu, żyję tak. Chciałbym po prostu podzielić się z wami tym, co mam w sercu i chciałbym porozmawiać dzisiaj o szacunku dla pomazańca Bożego. Temat kazania. Szacunek dla pomazańca Bożego. Taki temat. Będziemy uczyć się tej lekcji duchowej od Dawida. Dawida, męża według serca Bożego. On naprawdę przykład, jak to robić dobrze, <laughs> jak szanować pomazańca Bożego. I oczywiście u Dawida można nie tylko tej lekcji się nauczyć, ale zwrócimy uwagę na tą lekcję teraz. Chodzi tutaj o relacjach pomiędzy Dawidem a Saulem, pierwszym królem Izraela. I jeżeli chcecie, oczywiście, że chcecie tu ciekawą historię całkowicie wiedzieć, i ja zapraszam was do Biblii, żeby samodzielnie mogli przeczytać całą historię tych relacji. Ona jest po prostu dużo, dużo lekcji można tam znaleźć. Ale powiem, że Saul był pierwszym królem Izraela, ale z powodu swojego nieposłuszeństwa i pychy został odrzucony przez Boga. Tak było. I Bóg wybrał innego człowieka do przywództwa w Izraelu. Tak było. I przeczytamy pierwsza księga Samuela 16, 13, 14. Wtedy wziął Samuel róg z olejem i namaścił go w gronie jego braci, namaścił Dawida. I od tego dnia Duch Pański spoczął na Dawidzie i pozostał na nim nadal. Samuel zaś powstał i podszedł do Ramy. I dalej jest napisane, że od Saula odstąpił Duch Pański. Tutaj napisane, gdy od Saula odstąpił Duch Pański. Czyli widzimy, że Pan Bóg powołał innego człowieka, żeby być przywódcą Izraela, ale Saul został dalej na swoim stanowisku. I pierwsza księga Samuela 18:12. Saul zaczął się bać Dawida, gdyż Pan był z nim, a od Saula odstąpił. I kiedy czytamy tę historię, to pamiętamy, że Saul starał się nie po prostu, nie tylko bał się Dawida, ale po prostu chciał jego zabić. I tak było kilka razy. No, przeczytamy dwa takich przykłady z wami, kiedy naprawdę Saul nie tylko sam to chciał zrobić, ale po prostu zrobił dużą taką wojskową operację, żeby Dawida znaleźć. I było dwie takich dużych operacji. I celem tej operacji był Dawid, żeby jego znaleźć i zabić. I przeczytamy pierwsza księga Samuela, 24 od 3 do 13 wersetu. Wziął wtedy Saul ze sobą 3000 wojowników wybranych z całego Izraela i wyruszył, aby tropić Dawida i jego wojowników na wschód od skał Kozic. Czyli co to znaczy? Wojskowa operacja, tak? 3000 wojowników, czyli Saul liczył, że Dawid był takim, nie wiem, taką pogrozą dla bezpieczeństwa całego Izraelu. To było oczywiście kłamstwo. To Saul przyjął kłamstwo diabła na temat Dawida, ale przyjął, tak było. I doszedł do szałaszów owczych przy drodze, gdzie była jaskinia. Saul wszedł do niej z potrzebą. Dawid zaś i jego wojownicy siedzieli w głębi jaskini. I rzekli wojownicy Dawida do niego: oto dzień, o którym zapowiedział ci Pan. Wydam twoich wrogów w twoje ręce i będziesz mógł zrobić z nimi, co będziesz chciał. Wstał wtedy Dawid i uciął ukradkiem kraj płaszcza Saulowego. Lecz potem ruszyło Dawida sumienie, iż uciął kraj płaszcza Saulowego. Po prostu super scenariusz. Tak.
Na korzyść Dawida. I ludzie mówią, no słuchaj, no widzisz, co robi Pan Bóg? Po prostu trzeba teraz wykorzystać. I Dawid nie zabił, ale zrobił coś. Zrobił coś, tak? Ociął kraj płaszcza. A potem czytamy, że ruszyła Dawida sumienie. W tłumaczeniu Jakuba Wujka napisano, że to dotknęło serca Dawida, że coś zrobiło się z jego sercem, kiedy on to zrobił. A co to znaczy? To znaczy, że Pan Bóg, Duch Święty w ten czas zaczął uczyć Dawida bardzo ważne lekcji. Bardzo ważne. I co to za lekcja? Dawid powiedział i rzekł do swoich wojowników: broń Boże, abym miał uczynić tę rzecz memu Panu, pomazańcowi pańskiemu, podnosząc swoją rękę na niego, gdyż jest pomazańcem pańskim. I zgromił Dawid swoich wojowników tymi słowami i nie pozwolił im wystąpić przeciwko Saulowi. Saul zaś wstał, wyszedł z jaskini i poszedł swoją drogą. Czyli czytamy tutaj o tej lekcji, że ja nie mogę podnosić swoją rękę na pomazańca pańskiego. Tak? Taka lekcja Dawida. Nie mogę. Ja to nie zrobię. I dalej. Potem wstał również Dawid i wyszedłszy z jaskini, wołał za Saulem. Panie mój, królu. A gdy Saul obejrzał się poza siebie, Dawid padł twarzą ku ziemi i oddał mu pokłon. I rzekł Dawid do Saula: dlaczego słuchasz słów ludzi mówiących? Oto Dawid ma złe zamysły wobec ciebie. Oto w dniu dzisiejszym przekonałeś się, że Pan wydał cię w jaskini w moją rękę. Mówiono mi, aby cię zabić, lecz ja oszczędziłem cię, postanawiając, że nie wyciągnie swojej ręki na mojego Pana, gdyż jest pomazańcem pańskim. Ojcze mój, zobacz skraj twego płaszcza w mojej ręce, a stąd, że ucinając skraj twojego płaszcza, nie zabiłem cię. Możesz poznać i stwierdzić, że nie zamyślam nic złego, niewystępnego i że nic nie zawiniłem przeciwko tobie. Ty zaś czyhasz na moje życie, aby mi je odebrać. Niech Pan rozsądzi między mną a między tobą i niech ci odpłaci Pan za mnie, lecz ręka moja nie podniesie się na ciebie.
I kiedy Dawid skończył swoje przemówienie do Saula, czytamy dalej od 17 wersetu. Rzekł Saul: czy to twój głos, synu mój Dawidzie? I wybuchnął głośnym płaczem. I rzekł do Dawida: jesteś sprawiedliwszy ode mnie, gdyż ty wyświadczyłeś mi dobrodziejstwo, a ja wyrządziłem ci zło. I dałeś dziś dowód, że postąpiłeś ze mną szlachetnie, nie zabijając mnie, choć Pan wydał mnie w twoje ręce. Gdy ktoś natknie się na swego wroga, czy pozwala mu spokojnie odejść? Niech Pan odpłaci ci dobrem za to, co dziś dla mnie uczyniłeś. Teraz oto wiem, że na pewno zostaniesz królem i że w twojej osobie utrwali się Królestwo Izraelskie. Dramatyczna rzecz. Naprawdę. Co chciał zrobić diabeł? Jak najwięcej śmierci, jak najwięcej bólu. Jak najwięcej. Żeby brat zabił brata. Tak? I tak wyglądało, że Saul był wrogiem Dawida. Chciał jego zabić. Ale ciekawe, taka lekcja od Ducha Świętego dotknęła serca Dawida. Nie. On, Saul, myśli, że ja jestem jego wrogiem, ale ja nie jestem. I on dla mnie nie jest wrogiem. On jest pomazańcem Bożym i ja będę jego szanował. Amen? Amen. Tak zrobił i zwyciężył, nie? <laughs> Bóg zwyciężył. Bóg zwyciężył. Czyli ten człowiek, który szukał, żeby zabić Dawida i go pobłogosławił <laughs> i powiedział: amen, będziesz królem Izraela. Amen. Po prostu niesamowicie, co Pan Bóg robi. I ta lekcja tak po prostu była ważna dla Dawida, tak głęboko była w jego sercu, że następnym razem jeszcze jeden przypadek, kiedy znów czytamy pierwsza księga Samuela, nowa wojskowa operacja, 26 od pierwszego wersetu. I przyszli Zyfijczycy do Saula, do Gibei z doniesieniem. Dawid ukrywa się na wzgórzu Hakila na skraju puszczy. Ruszył tedy Saul i pociągnął ku pustyni Zyf, a z nim 3000 wojowników wybranych z Izraela, aby tropić Dawida po pustyni Zyf.
No i od 7 wersetu przeczytamy. A gdy Dawid i Abiszaj przybyli nocą do wojowników, oto Saul spał w środku obozowiska, a jego włócznia była wetknięta w ziemię i jego głowy. Abner zaś i żołnierze spali wokoło niego. Wtedy rzekł Abiszaj do Dawida: dzisiaj Bóg wydał twojego wroga w twoją rękę. Pozwól, że przygwożdżę go teraz włócznią do ziemi za jednym uderzeniem i drugiego nie będzie potrzeba. Znów fajny scenariusz, nie? No, wszystkie problemy rozwiązać. No. Bo ten grzesznik tutaj biega za mną, ktoś szuka mojego życia zabrać. No to ja już nie sam, to mam tutaj przyjaciela. Tak zrobię. Niech pan przyjaciel zrobi. Tak? Ale Dawid powiedział jemu, tak? Ale Dawid rzekł do Abiszaja: nie zabijaj go, bo któż podnosi rękę na pomazańca pańskiego bezkarnie. Czyli czytamy tutaj przyczynę, dlaczego Dawid nie robił tego. Bo on zrozumiał, że to jest niemożliwe podnieść rękę na pomazańca Bożego bezkarnie. To jest po prostu niemożliwe. Taka jest zasada, którą on nauczył się od Ducha Świętego. I rzekł jeszcze Dawid: jako żyje Pan, że tylko On, Pan, go ugodzi. Albo nadejdzie jego dzień i umrze, albo wyruszy na wojnę i zginie. Niech mnie Bóg zachowa, aby umiał podnieść rękę swoją na pomazańca pańskiego. To też weź włócznię, która jest u jego głowy, i dzbanek na wodę, i odejdźmy. I zabrał Dawid włócznię i dzbanek na wodę, które były u głowy Saula, i odeszli. Nikt zaś tego nie widział, ani nie zauważył, ani się nie obudził. Wszyscy bowiem spali, gdyż twardy sen od Pana spadł na nich. No i dalej czytamy znów Dawid zwyciężył, Bóg zwyciężył, nie dał Dawidowi zrobić krzywdę dla Saula. I czytamy dalej, że znów Saul jego pobłogosławił. Znów płakał. Znów, znów. Powiedział, że zgrzeszyłem. W 21 wersecie Saul rzekł: zgrzeszyłem. Wróć więc, synu mój Dawidzie, bo nie skrzywdzi cię już nigdy za to, że za to, że ci dzisiaj drogim było życie moje. Powiedział, powiedział.
Ale wiemy, że nie zmienił się dalej. Nie zmienił się. I wiemy, jaki koniec był Saula. Jaki koniec? Bo grzech nie ma miłości. Ni do kogo z nas. Nie ma miłości. Grzech po prostu nie ma miłości. Grzech zabija nas, oddziela nas od Boga. Tracimy nasze życie, jeżeli idziemy za grzechem. Tak było z Saulem. Pomazaniec Boży, namaszczeniec Boży, który był powołanym Bogiem, dlatego, żeby zbawić Izraela, odstąpił od Pana Boga. Ale ręki Dawida na nim nie było. I Dawid zasiał wierność pomazańcowi Bożemu, a następnie zebrał ją w ludziach, którzy służyli razem z nim. To naprawdę, naprawdę. Ta zasada, ta lekcja dla serca Dawida była taka, że on o tym wiedział i on zasiał taką wierność i potem zebrał po prostu wierność u swoich ludzi. Czytamy o 37 ludziach, którzy służyli Dawidowi. 37. W szczególności wyróżniono trzy osoby. I przeczytamy z wami druga księga Samuela 23, od 13 do 17. Mówię, że nie czytam imion też tych ludzi, bo jeżeli chcecie znać imiona, chcecie, to przeczytajcie w Biblii, dobra? <laughs> Naprawdę, Słowo Boże, no to jest super piękne, że warto jego czytać, nie? Amen. Co dotyczy tych trzech spośród 30 dowódców, to stąpili oni i przyszli w okresie żniwa do Dawida, do pieczary Adulam, podczas gdy oddział Filistyńczyków obozował w dolinie Refaim. Dawid przybywał wtedy w warowni, a w Betlejemie stała wówczas załoga filistyńska. Dawid miał pragnienie, rzekł więc: kto da mi się napić wody ze studni betlejemskiej, która jest przy bramie? Wtedy to ci trzej rycerze przebili się przez obóz filistyński, naczerpali wody ze studni betlejemskiej, która jest przy bramie, i przynieśli ją Dawidowi. Lecz Dawid nie chciał jej pić, ale wylał ją jako ofiarę laną dla Pana, mówiąc: niech mnie Pan zachowa, abym to miał uczynić. Czy śmiałbym pić krew mężów, którzy poszli z narażeniem własnego życia, i nie chciał jej pić. Tego dokonali ci trzej rycerze.
<sighs> No, trudno zrozumieć Dawida tutaj. Czyli nie miał wody w innym miejscu? Nie mógł znaleźć? Mógł. To nie była jakaś, nie wiem, ziemia bezwodna. Nie. Mógł znaleźć, ale powiedział, no coś, ktoś to zrobi z was. Że ja chcę wody z Betlejemu. Ja chcę się napić. Po prostu, nie wiem, no idź się napij. No idź, co? Chcesz, to idź się napij. Pierwszym idź, <laughs> my z tobą pójdziemy. No tak trzeba było jemu odpowiedzieć, tak? Dawidowi. Dawidzie, trochę nie rozumiesz, o co chodzi, idź sam. Ale taki szacunek od ludzi, taką wierność otrzymał, że to świadczy o ich oddanych sercach dla Niego. Dobrze. Chcesz? No to zrobimy teraz. I zrobili. Zrobili. I kiedy przyszli z powrotem do Niego z tą wodą, to pokutował Dawid. Zrozumiał, że źle powiedział. Powiedział, nie, ja nie mogę to pić. Wyleję jako ofiarę dla Pana. To jest krew ludzi. Ja nie mogę. To, co siejemy, to potem mamy. I Dawid miał wierność. Dlatego, że taką wierność okazywał dla pomazańca pańskiego. To jest bardzo ważna lekcja dla mnie. <laughs> Zawsze staram się być poddany, być posłuszny ludziom, których Bóg postawił w jakichś miejscach. I oni są namaszczeńcami Bożymi. Chcę być posłusznym, chcę rozumieć, co mają w serce, chcę ich wspierać, bo rozumiem, że taka jest Boża wola w moim życiu, żeby pomagać pomazańcom Bożym. Jak w Nowym Testamencie. W Nowym Testamencie czytamy list Pawła do Efezjan 4:11. I on ustanowił jednych apostołami, drugich prorokami, innych ewangelistami, a innych pasterzami i nauczycielami.
Bóg ustanowił. Taka zasada funkcjonowania Kościoła, że Bóg tak robi. I chce rozumieć tą lekcję, którą Dawid się nauczył i chce też robić wszystko dlatego, żeby ją wypełnić. Pomodlimy się razem. Amen. <clears throat> Panie Boże, dziękujemy za to, że uczysz nas, Duchu Święty. Dziękujemy za Twoich pomazańców, Panie, których stawisz, których błogosławisz i namaszczasz, dlatego, żeby oni wypełniali Twoją wolę. Dziękujemy za Twoich pomazańców we władzy, Panie, których dzisiaj wybieramy. Dziękujemy za Twoich pomazańców w rodzinach, Panie, za męży, za też żon i męży i żon odnośnie dzieci, że oni mają władzę. Dziękujemy za Twoich pomazańców w Kościele, Panie. Dziękujemy za Twoich pomazańców, za ludzi, którzy wypełniają Twoją wolę. I błogosławimy ich w imieniu Jezusa Chrystusa. Błogosławimy w imieniu Jezusa Chrystusa. I modlimy się, żeby błogosławił ich, chronił ich, Panie, bronił ich od wszelkiego zła w imieniu Jezusa Chrystusa. Modlimy się o tym, żeby też połączył nasze serca, żeby moglibyśmy wspierać ich w imieniu Jezusa Chrystusa, tam gdzie jesteśmy. Dziękujemy za to. Amen. Amen. Chwała Panu Bogu.